w ogóle, tak? Bardzo dobrze stoją w obronie. Dobrze kopią okopy, bunkry, betonują swoje okopy, bunkry betonują, dobrze minują ten teren. A z obecnymi środkami dronami to utrzymywanie obrony jest jeszcze łatwiejsze. To znaczy teraz najlepsi ukraińscy żołnierze mogą prowadzić m. operacje obronne na dobrze przygotowanych pozycjach. Nawet w stosunku 1 do 10 i 1 do 15, mam na myśli straty, czyli na jednego poległego Ukraińca może być od 10 do 15 poległych żołnierzy Putina, i odwrotnie, w drugą stronę to działa podobnie. Kiedy wojska Putina usiądą w obronie, oni mogą niszczyć. От 10, 10 до 15, то мінімум, то мінімум от 10 до 15. 15, 15. 15. А коли